Centrum Rzeźby Polskiej w ramach projektu związanego z sytuacją na Ukrainie od zeszłego roku gości artystów ukraińskich i tu mamy jedno, jedną z rzeźb, trudno powiedzieć, że jedną z rzeźb, a instalacji powiedzmy Natalii z Ukrainy, która no, zrobiła takie domki dla ptaków wędrownych. Nie pierwsza to realizacja, były tu też realizacje szklanych domów, jak u Żeromskiego, szklane domy, ale budki dla ptaków, które były prezentowane kilka lat temu, później no po prostu już zostały zdjęte. Natomiast to jest ciekawa prezentacja, zobaczymy, czy przyniesie efekty. Niezbyt wysoko, co prawda, zauważalnie, no ale zobaczymy, czy będzie to atrakcyjne dla niektórych gatunków ptaków, tym bardziej, że widziałem wcześniej e, budki dla muchołówek białoszyich, no wymagają jakby trochę naprawy, naprawienia, podniesienia. W każdym razie no dosyć ciekawa instalacja. Tak jak mówię, zobaczymy, jakie będą efekty.